Więc generalnie <laughs> to przed chwilą dostałem zawału. Grałem to przed chwilą. Cz- Cztery kody. Drugie D P ki. A zabił mnie Breather, ponieważ słyszałem dźwięk, że wchodzi, ale słyszałem także kroki. Zdecydowałem się, że będę się chronił przed krokami zamiast przed Breatherem. E, ale w końcu, kurde, e, się obroniłem przed Breatherem. Bo tak to w ogóle za każdym razem zdychałem, bo go nie słyszałem w ogóle. A teraz usłyszałem, poszedłem i był tam. Nawalałem w myszkę jak szalony. E, I generalnie to cztery, no, zarąbista giera. Moje skille nie za duże, ale ta gra idzie mi coraz lepiej. Dlatego miłego. Dobra, po pierwsze. Deny, a, no, no. Notes. A i odpalę mikrofon może kiedy <laughs> będę chciała coś mówić, a tak to w sumie to czy ma to sens, jeżeli ja nie gadam nic? W każdym filmie już gadałem, jak nagrywałem. Kurna. Muszę jak najmniej gadać, bo rzeczy się dzieją. Ach. Coś pusto tu. No, pójdziemy na najlepszą stronę. No i jest klucz! To jest Enki. <laughs> Let's go, babciu! Dzięki, baba. No. Aha. Nie pokazałem tamtej strony, bo się boję, że mnie kurna za... No nie gadaj, że tu jest ko... S. Ale speedrun. Speedrun. To gówno. Ech. Krok, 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 krok.
Okej. Dobra, jest git. Kurna? No.